Wyglądam jak 7 nieszczęść, ale to nieistotne. Chciałam Wam powiedzieć, że jest godzina 9:40, a ja już ogarnęłam badania krwi, których nie mogłam zrobić przez dobrych, nie wiem, chyba z rok już nie robiłam żadnych badań, a powinnam się badać regularnie ze względu na tarczycę. Co więcej, zrobiłam zakupy spożywcze i planuję dzisiaj, nie wiem czy się wyrobię przed pracą, ale planuję nagotować dużo jedzenia, żeby mieć to później na kolejne dni. I co jeszcze chciałam powiedzieć, że wczoraj byłam na masażu z okazji urodzin, a w zasadzie z okazji pospinanych mięśni całego ciała. Już po prostu doskwierał mi ból i kręgosłupa w odcinku szyjnym, i piersiowym, i lędźwiowym i byłam tak pospinana, że stwierdziłam, że muszę pójść na ten masaż. Nawet Wam wczoraj nagrałam, tylko że po prostu ostrość była na kierownicę, bo to było wieczorem, a nie było mi w ogóle widać. Więc moje postanowienie jest takie, żeby zadbać o moje plecy, które bardzo ostatnio są zbolałe i muszę wyjąć moją matę do akupresury, która leży i się kurzy, zamiast mi służyć. Będę chociaż 10 minut dziennie sobie leżeć na macie, żeby się porozluźniać i odblokować te pospinane mięśnie, bo dramat. Po tym masażu to tak mnie wszystko boli, jakby mnie ktoś obtłukł, jakby mnie ktoś po prostu kijem bił. Mam nadzieję, że trochę mi te mięśnie puszczą, ale nie był to zbyt taki relaksujący masaż. Mam w planie pójść, wymienić mój prezent urodzinowy zaległy, bo wzięłam sobie pierścionek, ale niestety nie było mojego rozmiaru i że była jakaś tam promka, to wzięłam większy, a teraz wiem, że już jest do odbioru mniejszy i go odbiorę. Czuję się po prostu dzisiaj jak nieogar totalny, ale to nic. Kwestia jest tego, że pewnie pogoda na mnie wpływa też, bo pada deszcz, niestety już z wiosennej aury niewiele zostało. No i tak, jestem na czczo, jestem tylko na wodzie, mam ochotę na kawę, jestem głodna i chcę się siku. I takie życie. No nic, podjadę sobie tam bliżej, bo tutaj jestem daleko. Podjadę na inny parking i mam nadzieję, że zaraz to ogarnę i wracam do domu. I słuchajcie, odebrałam mój prezent zaległy, urodzinowy, także zaraz Wam pokażę. Mi się podoba bardzo, już patrzyłam na to jakieś, nie wiem, ze 2 lata już chodziłam, oglądałam te rzeczy z kolekcji wiktoriańskiej, bo są naprawdę przepiękne, tam chyba wszystko mi się podoba, ale zdecydowałam się w końcu na Coś takiego. No i uważam, że naprawdę jest śliczny. To jest taka biżuteria ponadczasowa, która wydaje mi się, że z pokolenia na pokolenie może być spokojnie przekazywana i dalej się powinna podobać. No ja jestem fanką takiej biżuterii. Jest przepiękny ten pierścionek. Cudowny jest. Bardzo się cieszę, że wreszcie mam. Także tak. I zaraz Wam powiem, jakie tu są kamienie. Szmaragd jest zielony, a szafiry dookoła są białe. Ja jestem naprawdę zachwycona tym pierścionkiem. Piękny jest. Zrobiłam sobie tą laminację rzęs. Tak jak widzicie, są bardzo podkręcone i to jest super. I skusiłam się na laminację brwi. Moje brwi są bardzo takie grube i ciemne, ale żyją po prostu każdy swoim życiem, każdy w inną stronę. No i skusiłam się na to. Też tutaj możecie zauważyć moje błędy młodości, czyli wyskubanie brwi tutaj <laughs> bardzo dużo i te brwi niestety nie odrosły, więc nie polecam tego robić, mimo różnych sposobów, no nie odrosły. I mam też tutaj ten permanentny makijaż micro blendingiem, coś takiego. Już parę lat temu robiłam ten makijaż i przy laminacji brwi te brwi poszły do góry i tu trochę widać jednak ten sam makijaż brwi. Ale dorzucę tutaj, wiecie, pisaka albo kredkę, może jakoś to będzie. One też teraz są takie bardzo błyszczące i widoczne, no bo to jest efekt od razu po. Zrobiłam sobie delikatny makijaż tutaj twarzy, żeby jednak wyrównać koloryt buzi przy tych brwiach mocnych. Założę okulary słoneczne i jakoś dam radę. Także spróbowałam, stwierdziłam, że raz się żyje i zobaczymy, no. Nie jest najgorzej. Można je wyczesać bardziej do góry, można je tak bardziej, wiecie, przelizać, ale fajne jest to, że one się trzymają właśnie w jednym miejscu. Tam, gdzie chcę, tam one są. Za mną bałagan i słuchajcie, girlanda z balonów. Zrobiłam mojej córce na urodziny samodzielnie, pierwszy raz, girlandę właśnie z balonów. Mam tutaj, zamówiłam jeszcze jej różne balony z Temu, mogę Wam w sumie pokazać, bo fajne takie gadżety urodzinowe można sobie znaleźć właśnie tam. Także tutaj mamy baloniki z pieski. Motyw piesków oczywiście dalej jest u nas na topie, więc poszłyśmy dalej w pieski i psi patrol. Dobra, no to tyle. Zbieram się jeszcze z moim pieskiem na spacer, ale one po prostu te brwi idą. No nic, jakoś się przyzwyczaję może. Też bez makijażu oka, bez kreski, bez cieni i bez wytuszowanych rzęs, no to te brwi tak bardzo się rzucają w oczy. Ale myślę, że będzie okej.
No nic, no to nie jest efekt trwały. Ma to się utrzymać około 4 tygodni, z tego co kojarzę. Rzęsy 6, a tutaj jak jest ten botoks, nie botoks, tylko ta laminacja przy skórze, to ponoć się utrzymuje to trochę krócej. Jeszcze Wam nie powiedziałam, że nie można przez pierwsze 24 godziny po zabiegu malować, moczyć rzęs i tych brwi, więc dlatego nie mam makijażu, bo może też nie wszyscy wiedzą. No i co? A, i jeszcze dlaczego one są takie błyszczące, bo miałam właśnie ten botoks, czyli jakieś tam nawilżenie, jakieś olejki, dlatego one tak się świecą, błyszczą. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kolejnych dniach. W sumie trzeba próbować nowości, bo jakbym nie spróbowała, to bym nie wiedziała, czy to dla mnie, czy nie dla mnie. No. Tak mi się wydaje, że tak jak ten. No, a rzęsy, tak jak widzicie, są bardzo ładnie podkręcone i już jutro, jak się pomaluję, to będzie picobello. Zamówiłam sobie z okazji urodzin buty już na wiosnę, z myślą właśnie o wiośnie. No i pewnie Was nie zaskoczę, ponieważ będą to buty sportowe oczywiście. Tadam! Są to gazele różowe z zielonymi paskami. Bardzo ładnie się tutaj prezentują. Mam tylko nadzieję, że będą rozmiarowo dobre. Tutaj mam stare moje gazele. Zamówiłam w identycznym rozmiarze, więc powinno być wszystko ok. No jeszcze różowych butów to chyba nie miałam, szczerze mówiąc. Przynajmniej w dorosłym życiu. Także tak się prezentują. Zaraz je przymierzę i no ładne są, tylko pewnie będą się brudzić strasznie, ale piękne są. Rozmiarowo są dobre. Mam wrażenie, że są odrobinę luźniejsze niż tamte. Buty są bardzo ładne, lekkie. To się rzuca w oczy, że są bardzo lekkie. I wydaje mi się, że będą właśnie super pasowały na wiosnę. Taka kolorystyka, jaśniutkie, no bardzo fajne. Także zostają ze mną. Takie śniadanie jest ostatnio moim ulubionym. Mianowicie tutaj mam jogurt naturalny, a w zasadzie skyr naturalny. Owoce do tego i taką granolę, co prawda kupną, ale z dobrym składem. I mieszam tu sobie te owoce do tego, płatki migdałowe i ten skyr.
I naprawdę jest to przepyszne, sycące i bardzo smaczne. Nigdy nie byłam jakaś bardzo jogurtowa, zawsze wolałam owsianki takie typowe na mleku, roślinnym albo na wodzie. A teraz jakoś tak mi zasmakowało to połączenie kwaśnego jogurtu z bananem, z owocami. Naprawdę idealne połączenie. Bardzo mi smakuje, więc idę jeść. I tak to właśnie wygląda. Powrót z pracy. Kolorowanka, już miałam jej nic nie kupować. A tu jeszcze mam sztuczne żonkile. Będziemy robić dzisiaj marzanny. Jest w cholerę zimno, ale przynajmniej świeci słońce. Tyle dobrego. Prawie 12, prawie północ, a ja stworzyłam taką oto piękną marzannę na konkurs w przedszkolu. Oczywiście razem z córką, ale ja trochę się wykazałam artystycznie z tym makijażem. Idę spać, bo jeszcze rano do pracy, ale tak stwierdziłam, że Wam pokażę jaką... Naprawdę, w ogóle to jest pierwszy raz, kiedy ja marzannę robiłam chyba taką prawdziwą, taką, że wiecie, stoi kukła. Mam nadzieję, że chociaż jakieś wyróżnienie dostaniemy, bo sporo się napracowałyśmy, tu młoda wycinała. Wiadomo, że to nie jest praca czterolatki, ale to był konkurs taki, wiecie, rodzice plus dzieci, że spędzamy razem czas i tak dalej. Nie to, że samo dziecko, bo to wiadomo, żeby tak nie wyszło. W każdym razie były wycinane kwiatki, przyklejane, robiłyśmy takie korale razem, no także. Dobra, idę spać, bo ledwo żyję. A bałagan mam. No, jeszcze to muszę ogarnąć i spadam spać. Słuchajcie, od jakiegoś czasu, od dłuższego czasu, od bardzo dawna w sumie, mam taką potrzebę zmian wnętrza. Najchętniej chciałabym <laughs> zmienić w ogóle mieszkanie, ale to na razie na ten moment jest niemożliwe. Nie ukrywam, że to wnętrze nie jest zrobione tak, jak ja bym chciała, gdyż jeżeli wprowadzacie się do mieszkania, w którym mieszkał samotny kawaler, to wiecie, jest to robione pod niego zazwyczaj. No i tak oto mam właśnie tym sposobem w kuchni mam stadion Legii na ścianie. A wiadomo, stadiony są zielone, więc zieleń w kuchni, czy bym kiedykolwiek się zdecydowała na zieloną kuchnię? No nie sądzę. I nie ukrywam, że to mnie bardzo tak, wiecie, no gryzie się z moją wizją kuchni idealnej, zwłaszcza że remontowałam swoje mieszkanie jakiś czas temu i zrobiłam taką kuchnię moją wymarzoną, dopieszczoną. No ale że tam nie mieszkamy, to no tu jest jak jest. I małymi krokami chciałabym coś zmienić, dopóki się stąd nie przeniesiemy gdzieś indziej. Na razie nie padło na kuchnię, chociaż myślę w tym kierunku, żeby tą Legię gdzieś zamienić na coś innego, bardziej takiego stonowanego. Ale też robię sobie kawkę i chciałam Wam pokazać nowy nabytek. Mianowicie będzie to stół. Stół, o którym marzyłam już też od dawna. Będzie to stół drewniany, z litego drewna. Stół okrągły. Tak się cieszę. Powiem Wam, że już naprawdę tak długo planowałam, myślałam nad kupnem tego stołu, że już nie wytrzymałam i zdecydowaliśmy się na stół. I stół przyszedł do nas wczoraj wieczorem. Jeszcze go nie rozpakowałam, ale w ogóle teraz mam jeszcze stary stół, więc ten musi poczekać chwilę. Ale chciałam w ogóle zobaczyć, jak on wygląda, czy to drewno, no bo wiecie, jak kupuje się stół przez internet, no to też nie wiadomo do końca, jak on będzie wyglądał, więc tutaj otwieram i chciałam Wam pokazać i sama zresztą zobaczyć, jak on wygląda. Ale wygląda, widzę, bardzo ładnie, z tego, co tutaj pod tą dyktą mogę zobaczyć. Bo z kupnem stołu przez internet, ogólnie mebli, no jest dosyć sprawa utrudniona, bo nie zawsze widać dokładnie, jak ten mebel wygląda, jak to drewno wygląda, jak te słoje się układają i kolor drewna. No to jest dosyć istotny element. A o, sorka. Mamy tutaj dyktę, no i mamy też stół. Stół jest rozkładany. Okrągły, jest to mały stół, bo jest to 90. Aktualnie nie potrzebujemy takiego dużego stołu. Też chciałam zyskać trochę przestrzeni właśnie w salonie, w kuchni, w salonie, bo to tak stoi pomiędzy. No i zdecydowałam się na mały stół okrągły. O okrągłym stole myślałam, marzyłam powiedzmy już dobrych kilka lat, od bardzo dawna. Podobały mi się okrągłe stoły. Będzie to pierwszy w takim moim wnętrzu, więc cieszę się z tego powodu. Mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie pasowało. Nie mam co prawda krzeseł, ale bałam się też trochę szukać krzeseł tak też przez internet, nie wiedząc dokładnie, jaki będzie kolor tego drewna na żywo. Zdecydowałam się też na lakierowany stół, ale wydaje mi się, że wszystko Wam pokażę i opowiem, jak już ten stół stanie. I może jak krzesła dokupię, nie wiem. Tak mi się wydaje, ale tak chciałam Wam powiedzieć, że stół jest, czeka na swoje miejsce, na złożenie i żeby stanąć właśnie w tym miejscu. Ten stół się rozkłada do 130 cm długości, więc jest taki owalny i wydaje mi się, że to jest idealna opcja właśnie dla trzech osób. No zwykle nie korzystaliśmy z tego stołu tak w pełni. On nam jest taki duży, niepotrzebny i jak coś będzie potrzeba, jak będzie jakaś impreza, czy święta, czy cokolwiek, to rozłoży się go na stół większy. Mamy taką wkładkę, co prawda minus tego stołu jest taki, że trzeba tą wkładkę przechowywać na zewnątrz, nie pod stołem, tak jak zwykle w takich rozkładanych stołach, ale to jest chyba 40 czy tam 50 cm długości, więc Myślę, że będzie ok, że gdzieś tam się go wsunie i nie będzie problemu. Przynajmniej dla mnie to nie jest problem. No, także chciałam Wam pokazać właśnie, jak przychodzi do mnie i mam nadzieję, że będzie już piękny i później Wam pokażę wszystko razem.